Kilkudziesięciu wystawców w jednym miejscu i z rzetelną informacją. Wszystko po to, by pomóc uczniom w zaplanowaniu kariery zawodowej.
Chodzi o to, żeby młody człowiek dowiedział się, jakie są kierunki kształcenia w danej szkole, wziął jakieś materiały, ale też zapytał na przykład, czy są dodatkowe zajęcia jakieś prowadzone, kółka, czy jak w ogóle w tej szkole jest.
Takie informacje dla uczniów są na wagę złota, bo wybór przyszłej szkoły jest trudną decyzją. Dlatego gimnazjaliści mają wiele pytań.
Jakie mają dla nas oferty, jakie rozszerzenia, jakie lekcje są takie, których nie mamy do wyboru nigdzie indziej.
Nie do końca w gimnazjum mieliśmy teoretycznie wybrać jakieś rozszerzenia, jednak to nie do końca nam pomogło. Dalej większość przynajmniej z naszej klasy nie wie, co ma robić dalej w życiu i dalej się zastanawiamy nad profilami, wyborem szkół. No właśnie dlatego tutaj jesteśmy.
Mamy jednak swoje typy, ktoś woli matematykę, ktoś fizykę. No i myślę, że w tych profilach będziemy szukać tutaj najodpowiedniejszej szkoły.
Możemy tutaj zobaczyć szkoły, jakie są tam profile i co nam może pomóc w doborze zawodu do przyszłości.
A jest w czym wybierać, bo placówki z roku na rok podnoszą atrakcyjność szkół oraz poszerzają ofertę edukacyjną.
Robimy nabór nowy zupełnie, trenera personalnego i instruktora fitness. Jest to coś niesamowitego, nowego na czasie. Program jest napisany w ten sposób, że przez 3 lata dzieci osiągną to, co osoby chętne na kursach muszą robić przez ileś weekendów.
Zamierzamy, co jest naszym takim oczkiem w głowie, ranną szkołę imieniem księdza Franciszka Blachnickiego zorganizować, liceum akademickie, bo mamy porozumienia z uczelniami oraz gimnazjum.
Chcemy pokazać, jak przyciągamy uczniów naszymi technikaliami, czyli mamy pokazaną naszą drukarkę 3D, mamy także drony, bo jesteśmy w międzynarodowym projekcie, który pozwala uczniom projektować takie urządzenia i potem te urządzenia programować. Także staramy się, żeby przede wszystkim mieli możliwość dostępu do najnowszych technologii.
Co roku atrakcyjniejsze są także stoiska placówek oświatowych.
Chcieliśmy zaakcentować, że jesteśmy szkołą magiczną, że mamy magiczny klimat, czyli że panuje w tej szkole dobra atmosfera, a że trójka dobrze wróży, oczywiście dobrze wróży na przyszłość, bo wydaje mi się, że kształcimy dzieci naprawdę bardzo dobrze, kończą szkołę, dostają się na wybrane kierunki studiów.
Wśród wystawców były także uczelnie wyższe oraz instytucje związane z rynkiem pracy.
Bardzo ważne jest to, żeby młodzież nie rezygnowała z uczenia się przedmiotów ścisłych i takich przedmiotów jak chemia, matematyka, fizyka, biologia. I tutaj też już staramy się docierać do gimnazjów właśnie żebyśmy potem my mieli tych kandydatów.
Z naszych obserwacji wynika, że pracodawcy kładą nacisk na to, aby osoby były chętne przede wszystkim do podjęcia pracy, nastawione na rozwój, żeby chciało im się po prostu chcieć.
Czym kierować się przy wyborze placówki, z pewnością warto wziąć pod uwagę szkoły z klasami patronackimi, które zapewniają uczniom lepszy start zawodowy.
Mieliśmy taki start, zawsze po szkole jest problem, bo chcą już mieć z jakimś stażem albo z czymś, a u nas właśnie otrzymaliśmy ten staż.
Warto także zdaniem doradców zawodowych najpierw zastanowić się, co tak naprawdę w przyszłości chciałbym robić.
A dopiero później przyjść w takie miejsce jak tutaj, na targi, i jakby przymierzyć fason, tak? Która z tych ofert, które jest, najbardziej pasuje do jakichś moich predyspozycji, zainteresowań i w czym ja się mogę sprawdzić. Oczywiście trzeba pamiętać przy tym, żeby dokonywać tego wyboru przez taki pryzmat możliwości, jakie daje też rynek.
18. edycja Zabrzeńskich Targów Edukacyjnych jest dowodem na to, jak bardzo zmieniają się miejskie placówki i jak wiele mają do zaproponowania zabrzeńskim uczniom.
Zobaczyłam efekty tych nowo otwartych niedawno klas. Widzimy, że ci młodzi ludzie już dziś się doskonale prezentują. Jestem pod dużym wrażeniem. Widzimy, że młodzież się angażuje, że utożsamia się ze swoją szkołą i to jest piękne. Za to dziękuję, no i życzę wielu, wielu sukcesów.